No i moi drodzy Państwo, mamy dla Was też wyśmienitą, tak naprawdę wybitną rozmowę z polskim zapaśnikiem klasycznym, oczywiście Andrzejem Supronem. To również dla mnie wielka przyjemność stać tutaj u boku pana Andrzeja. Dzień dobry.
No, mnie też jest bardzo miło w związku z tym. A cóż, no mogę powiedzieć, że cieszę się, że zostałem zaproszony na taką wspaniałą uroczystość, można powiedzieć galę sportową, bo połączenie młodości z, z mistrzami to jest coś, co motywuje. Ja sam pamiętam kiedyś, jak widziałem naszych wybitnych sportowców i gdzieś tam marzyło mi się być na ich miejscu, więc to jest element, który wyciąga te dzieci z tego wirtualnego świata, prawda, do tego realnego, gdzie można dotknąć, gdzie można zdjęcie sobie wspólnie zrobić, dostać autograf. Naprawdę wspaniała gala i to mi się bardzo podoba. Cieszę się, że, mm, że sport wnosi takie, no, taką nadzieję. To w ogóle sport wnosi najlepsze wartości, jakie może posiąść młody człowiek. No w ogóle człowiek wysportowany inaczej funkcjonuje w społeczeństwie, a my robimy wszystko, żeby wyciągnąć te dzieci z tego wirtualnego, z tego wirtualnego świata. To jest to, co masakra. Ja wiem, że ja sam lubię tam pograć, to pooglądać, ale nie ma nic lepszego jak te emocje. My, dzieci mają taką samą, taką ilość testosteronu, że one potrzebują, a my musimy coś im zaoferować. A zachętą właśnie mogą być tego rodzaju spotkania z wielkimi mistrzami.
No właśnie, panie Andrzeju, mogę chyba to pytanie zadać, bo z perspektywy już pana lat i dekad, co czuje prawdziwy olimpijczyk, który jest zapraszany na, z roku na rok na galę?
Było trochę.
Co wtedy on czuje w sercu?
Nie, no to jest jakaś taka formuła wspomnień. Zawsze mówimy z ogromnym rozrzewnieniem na temat naszej młodości. Było ciężko, ale, ale było fajnie, pamiętacie? No nie było tego, no nie było, ale było fajnie, bo byliśmy młodzi, piękni, wysocy, kobiety nas kochały, prawda? Teraz trzy razy dziennie się golenie pomaga, no ale na szczęście młodość minęła, ale uroda została. Ale wracając już, na, mówiąc na poważnie, rzeczywiście wraca się do tych czasów, ale e, cieszę się, że mam bagaż udanego życia, pięknego życia. Ja jestem szczęśliwy, mnie naprawdę w życiu się podoba, dlatego ja się chętnie angażuję w różnego rodzaju akcje społeczne, jestem ambasadorem różnych, zdrowie wiekowe, różnych akcji społecznych, ponieważ ja wiem, że ludziom trzeba pomagać, bo mnie się udało, trzeba ludziom pomagać, ale nie udałoby mi się, gdybym nie spróbował. I najważniejszym właściwie takim elementem, kochani rodzice, jest to, żeby te dzieci trafiły na salę gimnastyczną, na boisko, cokolwiek żeby robili, ale ruch jest zbawienny, naprawdę. One idą w konkretne miejsce, w konkretnej sprawie, pod konkretną opieką. No i oczywiście ich zachowanie. Sportowiec inaczej funkcjonuje, dlatego jeżeli zostanie mistrzem, no to tylko chwała, duma dla rodziców i dla całego naszego narodu. Więc za, namawiam do uprawiania sportu. Na początek zapasy, bo to jest dyscyplina ogólnorozwojowa, a potem już kto co będzie miał. Judo też można trochę, na stula się wahał między zapasami a judo. Dobrze, że zrezygnował z tych <laughs> zapasów, ale podstawy miał zapaśnicze.
No właśnie, panie Andrzeju, kolejne ciężkie pytanie.
Co tak naprawdę uszlachetniło pana jako olimpijczyka?
Ona. Ja wiem, no w tej chwili można by powiedzieć, że ziściło się to słynne hasło Pierre'a de Coubertin, że zostać olimpijczykiem to już jest ogromny sukces. Rzeczywiście jest bardzo trudno w tej chwili kwalifikacji i tak dalej. Ale najważniejsze, że będąc na tej imprezie, coś co wywarło na mnie niesamowite wrażenie. Ja widziałem te gwiazdy, które były w telewizji, w prasie, ja na dzień dobry, cześć, hey, how you doing, how, how are you, we're gonna make a picture, something like that. I to było, i to było fajne. Ja czułem się jednym z nich, byłem rodziną, rodziną olimpijską. Wychodziliśmy za wioskę, to tam cięcie, te znaczki, nieznaczki, to wszystko, wszystko wymienione. To było przeżycie. No wiadomo, że igrzyska to jest święto olimpijskie, to, to jest święto sportowe, także tam przeżyć igrzyska olimpijskie to już jest niesamowite przeżycie. A jeszcze zdobyć medal, a stanąć na najwyższym stopniu podium, wysłuchać Mazurka Dąbrowskiego. Taki dreszcz przebiega przez całe ciało. Uech, nie da się to zamienić na żadne pieniądze.
No właśnie kolejne ciężkie pytanie, panie Andrzeju, same takie kieruję, moi drodzy państwo, do weterana, jeśli chodzi o olimpijskiego. Co najbardziej spaja olimpijczyków i tworzy taki kolektyw rodzinny?
Nie no, jak wszystko, spotkania, prawda? Akurat igrzyska to jest to o tyle dobrze, to jest jedna wioska, prawda? A więc nieduże, nieduże miejsce, gdzie się wszyscy spotkamy na cięciu, na stołówce, prawda? A są sklepy, różnego rodzaju miejsca, gdzie tylko właściwie to jest dla olimpijczyków. My się lubimy dzielić, bo my lubimy kibiców, bo oni nas nakręcają, oni jakby pokazują, że warto było, że ktoś to docenia, że ja przecież pamiętam kiedyś jak z dworca, jak przyjechałem ze Szwecji, gdzie zdobyłem mistrza Europy i myślałem, że już nikogo nie ma, tam masa kibiców. Oni nie dali mi ani razu dotknąć podłogi piętą, czykolwiek nogą, mnie zawieźć na Powiśle. To było nieprawda. Ja teraz o tym mówię, to jestem, tak, tak, takie to było e, triumfalne, prawda? No, to coś niewiarygodnego, to takie przeżycie było. Zawsze to pamiętam i to mi właśnie dał sport. Ja miałem przez, dzięki temu możliwość poznania największych, wybitnych ludzi tego świata, księcia, królów, a właściwie rozpocząwszy od Ojca Świętego, z którym miałem okazję rozmawiać, przywitać się, ucałować dłoń. Kiedy ja powiedziałem: Ojcze Święty, mam tutaj taki y, skromny, nie, przede wszystkim Ojcze Święty, nazywam się Andrzej Supron. Powiedział, znam. Jezus Maria, jak taki człowiek może znać takiego robaczka? Chciałbym zrobić taki skromny upominek symbolizujący naszą dyscyplinę sportu. No ale Ojciec Święty był wspaniałym kibicem sportowym, znał wszystkich naszych mistrzów, nawet zagranicznych, prawda? Więc rzeczywiście to były momenty, które dał mi przede wszystkim sport. Także zachęcam wszystkich do uprawiania sportu. Jeżeli zostaną mistrzami, będą tak to przeżywać, jak ja przeżywam to dzisiaj.
To tylko ostatnie moje pytanie, też bardzo istotne. Panie Andrzeju, wyciągnę sobie z kontekstu pana wypowiedzi, czy wiara też umacnia olimpijczyka?
Ale oczywiście, no, zasada jest taka, wiara to jest pewny, pewnego rodzaju determinacja. Jeżeli ja wierzę w to, że wygram, to mam tą determinację, że ja tą matę będę gryzł, że do końca. Tego nie można powiedzieć o naszych piłkarzach. Mówią, dlaczego oni przegrali, że nie ma drużyny. Nie było determinacji. Tamci szli, to wiedzieli, że dla nich to jest szansa wygrać, to, a u nas no tak, dojdę, nie dojdę. Nie było tego. Trawa tam powinna być jedzona, wyrywana, cokolwiek, aby, aby walczyć. No tego zabrakło. No a potem jeszcze te drugie elementy, ta integracja zespołu, zgranie, podanie na tego, na tamtego. No można by mnożyć, ale w sporcie, jak i w życiu potrzebna jest determinacja.
No dobra, to teraz takie trochę, panie Andrzeju, pytanie skierowane i wypowiedź pana do kamery, patrząc na dzisiejszą współczesną młodzież, słowa zachęty z pana strony, to jakie dla młodzieży?
No cóż, no mamy problemy, mamy ogromnego przeciwnika, to co już pokazywałem wcześniej, to jest niesamowity rywal, on odciąga, no dzieci są niestety takie, że zamiast witaminy, która jest mu potrzebna, on woli zjeść cukierka, bo jest smaczny, prawda? Więc my musimy czasami używać takich różnych podstępów, kruczków, żeby go przyciągnąć do tego sportu, bo jak on już dotknie ten sport, prawda, już zacznie, prawda, jak to się mówi, rywalizować, to to mu się, to mu się podoba. Dlatego to jest apel do właśnie do, do rodziców, żeby za wszelką cenę gdzieś tam to dziecko doprowadzili na tą salę sportową, czy boisko, cokolwiek, żeby oni spróbowali i wtedy im się zacznie to podobać, bo dzieci uwielbiają rywalizację, dlatego ja nawet zapasy robię w różnych takich właśnie zestawieniach drużynowych, bo to jest czytelne, bo to jest mo- moja klasa, to nie moja klasa, to moja szkoła, to nie moja szkoła i tak można by mnożyć przykłady. Trzeba robić wszystko, żeby dzieci zaczęły ćwiczyć.
Trzeba robić wszystko, żeby zaraz dzieci zaczęły krzyczeć. Moi drodzy Państwo, Andrzej Supron, dziękuję pięknie za rozmowę i niech te słowa trafią do Waszych serc, bo aktywność sportowa to zwiastuje tylko zdrowie.
Dokładnie tak. A więc widzimy się na halach sportowych.